A oto 5 najważniejszych różnic pomiędzy kontem zwykłym Facebooka oraz fanpage'em, czyli tak zwaną stroną Facebooka. Fanpage daje Ci narzędzia do promocji Twojego biznesu. Dzięki możliwościom takim jak reklamy możesz docierać do różnych odbiorców na całym świecie. Dzięki temu jesteś w stanie w szybki sposób rozwinąć swoje konto, rozwinąć swój biznes, czego nie będziesz mógł zrobić na zwykłym koncie. Zwykłe konto jest do zwykłych pogaduszek, natomiast konto biznesowe, czyli fanpage bądź inaczej strona Facebooka jest do tego, żeby promować biznes, żeby budować swoją markę osobistą bądź markę jakiegoś tam produktu. Na fanpage'u masz również dostęp do różnych statystyk. Możesz sprawdzać przeróżne rzeczy, filmy, posty, live'y, wszystko to jest związane właśnie z Twoją działalnością marketingową na Twoim koncie firmowym Facebooka. Natomiast na zwykłym koncie no nie masz takich narzędzi, nie masz możliwości, żeby sprawdzić sobie statystyki, co działa, co nie działa, co wdrożyć, bądź co po prostu trzeba zmienić. Fanpage to nie tylko miejsce do zwykłych pogaduszek, tworzenia postów, live'ów, filmów, rolek. To miejsce, gdzie masz bardzo dobre narzędzie, jedno z najlepszych narzędzi, jakim jest menadżer reklam. Tam możesz targetować sobie odbiorców pod względem wieku, miejsca zamieszkania, umiejętności, zdolności, potrzeb, także wszystkiego, co jest potrzebne do tego, żeby móc dobrze stworzyć, skonstruować swoją kampanię reklamową i na daną grupę odbiorców tą reklamę puścić. Natomiast zwykły Facebook nie ma takiej opcji, nie ma możliwości, żebyś mógł, żebyś mogła sobie tworzyć tam reklamy do danej grupy odbiorców. Fanpage to jest również miejsce do planowania swoich działań marketingowych. Możesz sobie zaplanować posty o konkretnej godzinie konkretnego dnia, filmy, rolki, czyli wszystkie działania marketingowe, które w danym określonym czasie zostaną udostępnione na Twoim koncie. Natomiast na zwykłym Facebooku oczywiście takiej opcji nie ma. Profesjonalny, budowany wizerunek na fanpage'u. Na zwykłym koncie Facebooka masz mnóstwo ludzi, którzy po prostu chcą, żeby sobie porozmawiać na nim, natomiast na fanpage'u masz przede wszystkim osoby, które są przedsiębiorcze, masz firmy, które po prostu promują się poprzez stronę Facebooka i widać różnicę między zwykłym Facebookiem, który często jest zaniedbany, wygląda niechlujnie, niż taki, który jest stworzony właśnie na koncie strony Facebooka, czyli tak zwany fanpage, gdzie bardzo dużo rzeczy wygląda profesjonalnie pod względem wizualnym oraz różnych narzędzi, które oferuje nam właśnie ta strona biznesowa Facebooka. Zarówno na fanpage'u, jak i na prywatnej stronie Facebooka możesz budować swoją markę. Ja pamiętam, jak lata temu budowałem swoją markę na zwykłym koncie Facebooka i wszyscy mówili, żeby tak nie robić, żeby przenieść się na stronę firmową. Natomiast po jakimś czasie to się zmieniło. Wielu coachów, wielu trenerów zaczęło budować na prywatnych kontach swoje marki. I tu akurat w tym przypadku można tworzyć zarówno na prywatnym koncie, jak i na koncie firmowym, czyli fanpage'u, swoją markę osobistą. Natomiast w pewnym momencie będziesz chcąc nie chcąc i tak musiała przenieść się na tą stronę z prywatnej na biznesową, ponieważ ona posiada wiele narzędzi do różnego typu rzeczy, które wspomniałem właśnie tutaj w tym nagraniu. I też inaczej to wygląda, jak ktoś ma zwykłe konto, a konto firmowe. Jesteś inaczej rozpoznawalny, inaczej Twoja marka jest rozpoznawalna, inaczej się patrzy na Ciebie, na Twoją firmę, na Twój produkt, gdy masz konto firmowe, a masz konto zwykłe na Facebooku. Oczywiście możesz na jednym koncie i na drugim budować swoją markę, prowadzić marketing. Ja tak robię od lat. Natomiast, tak jak wspomniałem wcześniej, wszystkie narzędzia, które mam, które otrzymałem od biznesowej strony Facebooka, ja wykorzystuję, co nie mógłbym robić na koncie prywatnym, ponieważ jest on o wiele uboższy i nie ma takich opcji, takich możliwości. Dlatego jeżeli zaczynasz, oczywiście proponuję Tobie, żeby zacząć na koncie prywatnym, natomiast w miarę jak będziesz się rozwijać, Twoja wiedza, zdolności, umiejętności marketingowe, sprzedażowe będą wzrastały, to zacznij budować swoje konto firmowe. Możesz również to robić w sposób równoległy, czyli założyć podobne konto prywatne, jak i konto biznesowe, także zwykły człowiek nie będzie w stanie odróżnić różnicy między tym kontem a tym kontem. Ja tak u siebie tworzę. Z subtelną różnicą nazwy swojego konta. Jak u mnie zobaczysz na Facebooku Wojciech Maćkowski, to jest konto prywatne, a konto firmowe Wojciech Maćkowski Content Marketing Automatyzacja. Natomiast zdjęcie profilowe i tła jest to samo. Opisy są również te same. Rzeczy, które są wrzucane, jeśli chodzi o content marketing, są również te same. Jeżeli myślisz od początku, żeby budować swoją markę, budować swoją firmę, to nie zapomnij o tym, żeby wykorzystać fanpage, ponieważ jest to słuszny i według mnie najlepszy wybór. Dodatkowo, jeżeli myślisz o nowych technologiach, w tym przypadku o sztucznej inteligencji, żeby połączyć ją z Twoimi social mediami, to zapraszam Ciebie na 3-dniowe wyzwanie darmowe na webinarach. Tutaj masz link, wyświetla się Tobie, oraz w opisie tego nagrania tiktokgeniuszai.com, gdzie pokazuję zalety sztucznej inteligencji, w jaki sposób możesz sobie ją wykorzystać do swoich działań biznesowych na social mediach, tak żeby Ciebie wspomagała, pracowała za Ciebie, ale też żeby w głupi sposób nie robiła głupich rzeczy, żeby po prostu widocznie namacalnie było widać, jaka jest różnica między sztuczną inteligencją a człowiekiem. Człowiek ma jeszcze na szczęście więcej zasobów, możliwości, myśli I jest to widoczne, dlatego ja Cię zachęcam do tego, żeby wykorzystywać sztuczną inteligencję, żeby ona Ciebie wspomagała w Twoich działaniach marketingowych, biznesowych, natomiast żeby jakby nie miała tego zdania decydującego, żebyś Ty mówił, co ona ma robić, w jaki sposób ma robić, żeby ona Ciebie po prostu wspomagała. I o tych rzeczach, o przykładach, możliwościach pokazuję na 3 dniach webinarowych związanych właśnie ze sztuczną inteligencją, z social mediami, jak fajnie można to połączyć, wykorzystać, żeby rozwijać swój biznes, swój produkt czy inne produkty. Także zachęcam, zapraszam i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć, trzymaj się.